Arkadiusz Erdman, L K S Victoria Żyrowa. Witam.
Witam.
Zła passa na boiskach rywali trwa. Czy dziś liczycie na przełamanie?
Na pewno liczymy na przełamanie. Rywal nie jest jakimś ciężkim rywalem, jest na, z dołu tabeli. Na pewno wygramy.
Co musi zafunkcjonować w grze w dzisiejszym meczu, żeby zgarnąć dziś trzy punkty?
Podstawową rzeczą to zgranie drużyny i ten. No i nie kłócenie się do sędziego, głupie odzywki.
I jaki wynik dziś obstawiasz?
trzy zero.
Dziękuję.
Dziękuję.
Daniel Galowy, L K S Victoria Żyrowa. Witam.
Witam.
Po dość przeciętnym spotkaniu dwa tygodnie temu z Chruściną atmosfera w szatni nie była najlepsza. Dziś zespół za wszelką cenę chciał pokazać, na co go stać. Czy tamten przegrany remis miał wpływ na wasz dzisiejszy występ?
Tak miał, bo mieliśmy go wygrać dokładnie. Nie wiedzieliśmy, że Marek ma żółte kartki tyle aż. No, no było dwa dwa, no ale jednak walkover, no i Chruścina wygrała ten mecz.
Yy, dziś wasz zespół zachował zimną krew. Stwarzaliście sobie wiele dogodnych sytuacji i większość z nich zamieniliście na bramki. Czy towarzyszyła wam presja podczas dzisiejszego spotkania?
To znaczy w pierwszej połowie myśleliśmy, że będzie źle, bo strzelili nam z karnego to na jeden jeden, ale w drugiej połowie trener dan, dał nam wiele motywacji i wyszliśmy na drugą połowę i strzeliliśmy sześć też.
Yy, po waszej dość optymistycznie wyglądającej grze w pierwszej połowie udaliście się do szatni. Co się tam działo i jakich wskazówek udzielił wam trener?
To znaczy trener z jednej strony nas pochwalił, bo dobrze graliśmy w pressingu i odbieraliśmy piłki, mieli, stwarzaliśmy dobre sytua- sytuacje, no ale oni jednak wykorzystali karnego po błędzie Marcela Gąski, no ale było minęło.
Yy, przed wami ostatnie spotkanie w tej rundzie z Czarnymi Otmuchów. Przed tym mecz, meczem w tabeli dzieliły was zaledwie dwa punkty. Czy tak niewielka przewaga nad przyszłym rywalem zadziała na was, na was mobilizująco?
To znaczy ja tak powiem, no udało nam się teraz wygrać z, e, z Gogolinem, no i wygramy z następną drużyną. Damy radę.
Yy, Na koniec, jaki według ciebie był największy plus i największy minus dzisiejszego spotkania?
No plus, no strzelone siedem bramek, udane moje trzy, no. No a minus, no to no, błąd w karnym, no. Straciliśmy tą jedną głupią bramkę.
Dobrze, dziękuję za wywiad.
Dziękuję.